Od jutra. Ile razy powtarzałeś sobie, że od jutra zaczniesz w końcu zdrowo się odżywiać, ćwiczyć czy uczyć się języka obcego? Ja nawet chyba nie zliczę, ile razy składałam sobie tego typu obietnice i chyba nikogo nie zdziwi fakt, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie udawało mi się dowieść spodziewanego efektu. Dlaczego tak trudno jest nam zrobić to, co przecież tak bardzo, bardzo chcemy zrobić? Dziś opowiem Wam o pięciu rzeczach, które zmienią Wasze podejście i pozwolą Wam ruszyć do przodu i zrealizować Wasze plany. Czasami jest tak, że przyczyną braku motywacji do działania jest to, że cel, który sobie wyznaczyliśmy, tak naprawdę wcale nie jest nasz, nie wychodzi szczerze z naszego wnętrza. Jest na przykład narzucony przez społeczeństwo, przez jakieś oczekiwania, które my po prostu bezwiednie przyjęliśmy. Jeśli nie mamy tego uświadomionego, no to realizacja takiego celu może nam naprawdę iść wyjątkowo opornie, a nawet jeśli jakimś cudem i nadludzkim wysiłkiem uda nam się ten cel zrealizować, to może być tak, że nie będzie on nas cieszył tak, jak sobie wyobrażaliśmy. No dobra, ale czasami naprawdę, naprawdę chcemy coś zrobić. Na przykład zacząć wdrażać aktywność fizyczną. I to wcale nie po to, żeby komuś zaimponować, żeby coś udowodnić, nawet nie po to, żeby sobie poprawić sylwetkę, ale dlatego, że w środku wiemy, że to jest dla nas dobre i ta motywacja do ćwiczeń wywodzi się właśnie z tego szczerego wnętrza środka nas. Po prostu chcemy zadbać o siebie i czuć się lepiej. Być może już jesteśmy na tyle dojrzali, że wiemy, jaki sport lubi-, lubimy, opracowaliśmy może nawet całkiem realny plan działania, y, zbudowany według schematu małych kroków, o którym, o których często tutaj mówię na kanale. Natomiast no, wciąż nie możemy tego zrozumieć, jak to się dzieje, że po pracy zamiast na bieżni lądujemy na kanapie, pochłaniając paczkę chipsów. No i dlaczego tak jest? Dlaczego nie robimy tego, co bardzo chcemy zrobić? Powodów jest bardzo dużo, ale jednym z głównych jesteśmy my sami, a raczej nasz mózg, który dosyć walecznie i ofiarnie broni nas po pierwsze przed nadmiernym wysiłkiem, a po drugie przed takim przerażającym nieznanym, no co wiąże się ze zmianą, tak? Nawet taką, która na logikę jest dla nas dobra. Nasz mózg czasami posługuje się jednak no, taką e, bardziej prymitywną, gadzią e, logiką. Drugim takim ważnym powodem, e, które nas ogranicza, są nasze przekonania. I to o, o tym, jak one są dla nas ważne, jak kształtują nasze pojęcie o świecie, jak kształtują naszą motywację, nasze działania, nagrałam już na kanale dwa filmy, więc znajdziecie je gdzieś tutaj albo w opisie tego filmu. No i ja dzisiaj chciałabym zebrać takich pięć, nazwijmy to ograniczających przekonań, które no, bardzo często utrudnia nam właśnie zmiany na lepsze, ruszenie z miejsca, wdrożenie tego, co naprawdę chcielibyśmy zrobić, co nam, nam w środku tutaj gra i naprawdę chcemy to zrealizować. I pierwszy temat, który chciałabym poruszyć, to jest takie poczucie, że ja nie jestem jeszcze gotowy, bo czasami mamy takie wrażenie, że musimy się czuć naprawdę bardzo, bardzo okej, zanim zaczniemy działać. Musimy się czuć właśnie gotowi, że to jest ten moment, w którym po prostu wszystko wiemy, wszystko rozumiemy, droga sama się klaruje przed nami, umiejętności, których potrze- potrzebujemy, no w końcu mamy na pożądanym poziomie i w końcu właśnie czekamy na ten moment, aż powiemy sobie, spojrzymy w lustro i powiemy, jestem wyposażony we wszystko, czego mi potrzeba, jestem gotowy do działania i teraz jest ten moment, kiedy zaczynam zmianę. No bo teraz to jednak wciąż czegoś mi brakuje, albo umiejętności, albo stopnia naukowego, albo warunków, albo pieniędzy, albo wsparcia. Teraz wciąż widzę świat przez pryzmat tego, czego nie mam, czyli przez pryzmat braku. I ja jestem totalnie winna tego grzechu, bo ja wciąż czasami wpadam w taką pułapkę oczekiwania na taki moment, w którym będę wreszcie gotowa. Natomiast powiem Wam, że uświadomienie sobie, że to właśnie jest pułapka, a nie realne, rzeczywiste argumenty, które powinny nas spowalniać, już to sprawia, że łatwiej nie dać się nabrać i coraz częściej wybierać inną opcję, czyli zaczynać działać nawet jeśli nie czujesz się jeszcze gotowy. Bo teraz to jest zdecydowanie najlepszy moment, bo moment idealny, chociaż może i jest idealny, no nie wiadomo, czy w ogóle istnieje, nie wiadomo, czy Cię w ogóle spotka. Więc drugim najlepszym momentem jest właśnie teraz i najlepiej zacząć działać od razu. Drugi temat, który chciałam się poruszyć, to jest czekanie na taki idealny moment. To jest trochę podobne do pierwszego punktu, ale jednak niekoniecznie. To jest taka jedna z największych bajek, którą sobie opowiadamy o życiu, a przynajmniej ja sobie opowiadałam i często wciąż sobie opowiadam, tłumacząc swoje inne jakieś problemy. Tym, że chcę zacząć ćwiczyć, no ale okoliczności nie są sprzyjające, bo na przykład miałam dzisiaj okropny dzień w pracy, albo słabo spałam, albo nie mam humoru, albo akurat dzisiaj umyłam włosy i nie chcę od razu zmarnować swojej dobrej fryzury na wyciskanie siódmych potów na siłowni, albo dopiero co zjadłam spory posiłek, więc jak myślę o tym, że powinnam iść pobiegać, no to raczej to nie jest możliwe, muszę poczekać, aż mój układ pokarmowy przestanie być taki obciążony. Czy to wszystko nie są ważne, realne argumenty, czy to są wymówki? No i tak i nie, no bo z jednej strony niektóre z tych rzeczy rzeczywiście realnie nas ograniczają, no bo jeżeli akurat dzisiaj dostałam okres i bardzo, bardzo boli mnie brzuch, to może nie jest to najlepszy dzień na to, żeby wyjść na dziesięciokilometrowy bieg. To jest fakt. Ale jeśli z taką samą powagą zaczynamy traktować zbyt wiele wymówek, to nagle okazuje się, że tak naprawdę nigdy nie ma dobrej pory.
No i wiecie co, to jest prawie na sto procent prawda, bo <laughs> jeżeli będziemy czekać na moment idealny, to może uda nam się poćwiczyć ze dwa razy w miesiącu, no i na tym będzie koniec. Warto dostrzegać i wykorzystywać sprzyjające okoliczności. Mówię o tym tutaj często i wydaje mi się, że to jest ważne, ale żeby zmiana mogła być długotrwała, no to musimy zderzyć się i zaakceptować fakt, że warunki rzadko są idealne. No i to wcale nie oznacza, że jeżeli nie są idealne, to nas to usprawiedliwia i nie powinniśmy działać. Musimy zrozumieć, że najczęściej jest tak, że nie wszystko gra, nie wszystko jest perfekcyjnie i idealnie, ale to nie jest żaden argument, żeby się zatrzymywać. Trzeci temat, który chcę poruszyć, dotyczy zawahania, które czas, często interpretujemy jako taką właśnie informację o tym, że powinniśmy odpuścić. Czasami spontanicznie wpadają nam do głowy jakieś pomysły, że o, to jest ta, ten moment, ta chwila, że zbiorę się i pójdę na siłownię. Ale często jest tak, że jeżeli nie wykorzystamy tego momentu od razu, to już po kilku sekundach mogą nas nawiedzać różne zawahania. Zaczniemy się na przykład zastanawiać, czy rzeczywiście ten moment jest odpowiedni na ćwiczenia. I z jednej strony to może nas ochronić przed tak zwaną e, głupiego robotą, czyli na przykład tym, że wyjdziemy na siłownię w przypływie takich emocji, a po chwili sobie przypomnimy, że w sumie to za godzinę powinniśmy być u dentysty, no i teraz musimy całą tę sytuację odkręcać. I fakt, czasami, e, <laughs> znaczy w ogóle lepiej planować działania i trzymać się tego planu. Jednocześnie warto sobie uświadomić, że taka fala motywacji, która nas czasami nawiedza, może nam bardzo pomóc w osiąganiu celów. Ja nie polecam na nią bezczynnie czekać i uzależniać od jej obecności swoje aktywności, bo to moim zdaniem no, nie jest najlepszy pomysł. Natomiast jeżeli ta fala motywacji się pojawia, to ja uważam, że naprawdę nie warto pozwolić sobie na to, żeby nie wykorzystać tej fali. I aby nie spłoszyć fali motywacji, najlepiej jest po prostu od razu ją przyjąć taką, jaka jest, bo jak tylko dopuścimy zawahanie, jak tylko poczekamy chwilę, no to ta motywacja zacznie opadać, no i wtedy będziemy do działania musieli już wykorzystywać tylko te swoje własne zasoby, takie jak na przykład samodyscyplina. I to wszystko tyczy się między innymi tego sławnego nie chce mi się. Ze, y, ostatni film, który nagrałam właśnie, y, jest o tym, że my bardzo często tę informację traktujemy jako w ogóle y, fakt, jako coś istotnego, jako taki argument, że powinniśmy zrezygnować, zamiast przyjąć, że to jest naturalny opór, który będzie się pojawiał w sytuacji, kiedy chcemy zrealizować jakieś zadanie, które wymaga wysiłku. Jeszcze Wam powiem w tajemnicy, że jeżeli nam się czegoś nie chce robić, to najprawdopodobniej to jest najlepszy moment, żeby to właśnie zrobić. Dzięki temu właśnie szkolimy się w samodyscyplinie i budujemy swoją motywację do działania. Wiem, to brzmi okrutnie, ale taka jest prawda. Czwarte takie przekonanie, o którym chcę powiedzieć, to jest takie tłumaczenie się, że ja po prostu to nie mam motywacji. I ja już mówiłam na kanale nieraz, że moim zdaniem motywacja bierze się z działania, a nie odwrotnie.
Nie wiem, może dlatego, że mamy takie mity w głowie, jakieś magiczne y, teorie na temat tego, że jak przychodzi wena, to artysta właśnie wtedy siada i działa, a bez weny to w ogóle nic się nie, nie odbywa. Może dlatego myślimy, że właśnie najpierw ta motywacja musi się pojawiać, zanim zaczniemy działać, no ale jest to krzywdzące przekonanie. Jak mówiłam w poprzednim punkcie, owszem, jeżeli motywacja się pojawia, no to warto ją wykorzystać, ale jeżeli my będziemy działać tylko wtedy, kiedy ona <laughs> się będzie pojawiać, no to niestety daleko nie zajedziemy, bo w większości przypadków kolejność pojawiania się motywacji jest zupełnie inna, niż my byśmy sobie tego życzyli. Najczęściej jest tak, że najpierw my musimy zacząć działać, rozkręcić się, nabrać wiatru w żagle i wtedy przyjdzie do nas motywacja, która będzie nas jeszcze bardziej nakręcać do aktywności. Czyli jeśli zależy nam na przywoływaniu motywacji, to najlepszym sposobem jest rozpoczęcie działania, bo każdy, nawet najmniejszy krok zrobiony w kierunku naszego celu może sprawić, że motywacja zacznie w nas pomału kiełkować i będzie do nas przychodzić coraz częściej. Piąta, ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, to to, że my bardzo często mamy takie poczucie, że chcemy wszystko szybko i, i, i już, i dużo. W naszej wyobraźni często to jest tak, że zmiana zachodzi poprzez wręcz idealny schemat. Nagle jednego dnia jesteśmy wreszcie gotowi, trafia nam się taki idealny moment yy, i sama z siebie jeszcze pojawia się do tego motywacja, a my po wręcz bardzo niewielkim, krótkotrwałym wysiłku zaczynamy od razu dostrzegać widoczne efekty naszej zmiany i bach, bach, już wszystko jest za nami, efekt jest osiągnięty i jeszcze na koniec bez najmniejszego problemu udaje nam się ten efekt utrzymywać przez długi czas. I my chcemy takich idealnych efektów, najlepiej na wczoraj, a jak to się nie udaje, no to się często zniechęcamy, mówimy do siebie, o Jezu, teraz to wszystko stracone, rzucamy wszystko w kąt, idziemy gdzieś do kąta sobie tam popłakać i dopiero za kilka tygodni znowu te wszystkie okoliczności zaczynają się nam zbierać i wtedy znowu czekamy na ten idealny moment i na to, że ta droga będzie tak samo idealna. No i to oczywiście, że pokazuje, że nie wyciągnęliśmy z naszej poprzedniej historii żadnego wniosku. Zaczynamy wszystko dokłada, dokładnie tak samo powtarzać, ale mimo to spodziewamy się, że tym razem nam się uda, tym razem się przyłożymy i efekt, na który, który chcemy osiągnąć w końcu będzie zrealizowany, a po chwili na przykład znowu zaczynamy się rozczarowywać, bo nic się nie dzieje i cały ten proces nie jest taki idealny, jak sobie wyobrażaliśmy. Ja mam nadzieję, że z tej mojej opowieści już sami słyszycie, jakie to jest naiwne i jak śmiesznie to brzmi. No bo zmiana jest trudna, wymaga czasami tego, że będziemy musieli sobie odpocząć, że będziemy musieli zmienić plan, że może będziemy musieli się cofnąć, że będziemy musieli się zmierzyć z, z czymś trudnym, wypróbować innych podejść. No i jeżeli na tej drodze zabraknie nam cierpliwości, to naprawdę będzie nam bardzo trudno osiągnąć sukces, bo rzeczy nie dzieją się z dnia na dzień, a jeżeli komuś się to udało i przydarzyło, to raczej jest wyjątkiem i fajnie, niech się cieszy, że ma takiego farta w tym temacie, Jednak my, reszta śmiertelników, nie mamy co na takiego farta liczyć, bo super, jasne, jeżeli się pojawi, przyjmujmy, ale generalnie ja jestem za tym, żeby no właśnie wykorzystywać każdą pomocną okoliczność, ale uważam za nierozsądne, a wręcz bym powiedziała, że głupie, jeżeli my czekamy na ten magiczny zbieg okoliczności i od niego uzależniamy swoje działania. Jeśli chcemy zmiany, no po prostu musimy sami po nią sięgnąć, musimy ją wypracować własną pracą i oczywiście warto fajnie uprzyjemniać sobie tą drogę, usuwać sobie przeszkody, jakieś znajdować przygody na trasie. Czasami nawet trzeba wręcz zrobić przerwę, no ale tego celu nie osiągniemy, jeżeli nie będziemy mieli cierpliwości i naprawdę dobrze wyjdziemy na tym, jeżeli tą cierpliwość będziemy trenować. I pamiętajcie, że każdy z nas zaczyna z innego miejsca, ma swoje tempo, inne mocne strony, więc no ciężko oczekiwać, że będziemy robić postępy w równym tempie. Jesteśmy wyjątkowi, Ty też jesteś wyjątkowy, a to oznacza, że Twoja droga też jest wyjątkowa, więc nie można jej porównać do jakiejś innej. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że te moje przemyślenia w sumie dodały Wam trochę otuchy, ale trochę też otarły z Was takie naiwne przekonanie, takie widzenie świata przez pryzmat różowych okularów i oczekiwanie takich bajkowych scenariuszy, bo naprawdę tracimy bardzo dużo energii, kiedy no właśnie oczekujemy, że nam takie rzeczy się przydarzą. Super, jeśli się przydarzą, ale nie czekajmy na to, nie uzależniajmy swojego działania od właśnie takich bajkowych opowieści, bo naprawdę, naprawdę zmarnujemy dużo czasu i w pewnym momencie się obudzimy i pomyślimy sobie, o, tyle, tyle czekałem na ten idealny moment, na te idealne okoliczności, a mogłem się wziąć do roboty i w sumie już bym był dwa lata w jakimś tam projekcie czy pomyśle do przodu. Nie ma co się biczować za czas, który już został stracony. Teraz jest najlepszy moment do tego, żeby wziąć się na poważnie za rzeczy, które chcemy osiągać i na moim kanale jest już, jest już naprawdę dużo filmów, które mogą Wam pomóc wdrażać te zmiany w taki łagodny sposób i w taki sposób z poszanowaniem swoich możliwości, no bo uważam, że tylko taki sposób może sprawić, że ta zmiana będzie zmianą na stałe i będzie dawała długotrwałe efekty. A jeżeli ten film Wam się podobał, to oczywiście standardowo proszę o kciuka do góry dla algorytmu YouTube'owego. Może jakiś komentarz, zwłaszcza y, wszystkie komentarze, które będą inspirujące też dla innych oglądających, są naprawdę na wagę złota i bardzo Was zachęcam, żeby pisać te y, swoje przemyślenia w, na dole. Ja też je wszystkie czytam i bardzo cenię sobie każde słowo, nawet małe serduszko, które tam zostawiacie, dla mnie też jest bardzo, bardzo dużym wsparciem. A jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jaka wartość, jaka umiejętność jest najistotniejsza w tym, żeby zmiany, które chcecie wdrożyć, utrzymywały się w Waszym życiu na długo, to zachęcam Was do obejrzenia mojego hitowego filmu o samodyscyplinie. Obejrzało go już prawie czterdzieści tysięcy osób, co na kanał mojego rozmiaru no raczej jest naprawdę świetnym wynikiem, więc uważam, że jest wartościowy i bardzo Was zachęcam do tego, żeby go obejrzeć, a my widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!